Wiesz co, no to już głównie się skupiamy na starcie, który mamy zaraz w Bułgarii, więc troszkę zeszliśmy już z tych obciążeń treningowych, nie mamy już takich długich jednostek. Myślę, że taka szybkość, dynamika, wyczucie, nad tym głównie pracujemy na tym obozie. Wcześniej też byłyśmy w Zakopanem i, i później pojechałyśmy do Giżycka i tam już no, rzeczywiście były te jednostki treningowe dłuższe, mocniejsze, była siła, dynamika. No trochę jestem zmęczona, już troszeczkę też na tym obozie wyszło zmęczenia, ale fajnie, że nam Karolina dała odpocząć. Dzisiaj mieliśmy tylko sparingi, jeden trening i po tym odpoczynku rzeczywiście wyglądały te sparingi lepiej chyba u każdej dziewczyny, z tego co, co widziałam dzisiaj na ringu i z tego co było też omawiane na odprawie. No teraz już będziemy zjeżdżać, już nie będziemy rozruchów robić, jakieś spacery, nie będzie już tego treningu porannego biegania. No więc myślę, że już teraz złapiemy taką świeżość i, i ten wypoczynek zrobi, że tak powiem, dobrą robotę. I jutro też mamy jeden trening, jedną jednostkę treningową, później mamy odnowę biologiczną i no z każdym dniem już będzie teraz tego coraz mniej. Ważne tylko, żeby teraz wagi pilnować, oczko, że tak powiem, szlifować i no i nic. I trzeba dobrze wystartować na obozie, nie na obozie, przepraszam, tylko na turnieju. <laughs> Już same te obozy. Czy jestem zadowolona? No nie mogę powiedzieć, że jestem całkiem zadowolona, bo jeszcze nie jest ten etap, gdzie ta forma jest, no gdzie nie jest to szczytowa moja forma, więc zrobiłam kilka błędów, które, których nie powinnam zrobić, ale jakby mam ich świadomość, więc myślę, że to po prostu jest wszystko do skorygowania. Każdy start jest dobrym pomysłem i uważam, że tylko starty tak naprawdę mogą nas przygotowywać do, do najważniejszych jakby walk i turniejów, bo przy startach, przy walkach się najwięcej, że tak powiem, dowiemy o, o sobie, o swojej formie, nad czym trzeba pracować, czego nam jeszcze brakuje i to wszystko wychodzi już no, w ringu, w tej strefie jakby startowej. To znaczy tak, no sytuacja się troszeczkę komplikuje i tak naprawdę no nie mogę na dzień dzisiejszy powiedzieć, jak będą wyglądać kwalifikacje na sto procent. Prawdopodobnie zostaną one przesunięte na początek czerwca, ale jak one będą wyglądały, to <laughs> chyba jeszcze nikt tak naprawdę nie wie, więc nie jestem w stanie udzielić takiej informacji. W sumie no nie wiedziałam, czy odbędą się te kwalifikacje, czy się nie odbędą i do tej pory w sumie nie wiem, na jakich zasadach. No staram się do tego podejść tak, że no na pewne rzeczy nie mam wpływu i czy ja bym się tu denerwowała, czy nie, to nic nie da. Ja po prostu robię to, to co mam robić. Przychodzę, robię trening, wypoczywam, szykuję się do tej walki i mam nadzieję, że ona się odbędzie. I tyle. Mam dzień świstaka codziennie. Nie no, wstajemy rano, siódma trzydzieści zazwyczaj jest rozruch, zazwyczaj biegamy. Później jest śniadanie, później odpoczywamy, później trenujemy, mamy pierwszy trening, później znowu odpoczywamy, obiad, znowu kolejna jednostka treningowa, odpoczywamy.
Kolacja, regeneracja, często właśnie wieczory spędzam u fizjoterapeuty i później dzień jak co dzień. <laughs> Uważam, że no bez fizykoterapeuty byłoby ciężko przy takich obciążeniach treningowych. Myślę, że w ogóle regeneracja w sporcie jest bardzo ważna i równie ważna tak jak trening i jednak, no to w sumie regeneracja jest też jakby jednostką treningową, więc czy masaż, czy jakaś tam manipulacja i terapia, no to to są też jednostki jakby treningowe dla organizmu i zdecydowanie uważam, że jest bardzo ważna regeneracja.